Cześć moi drodzy, z tej strony Wujek Symulator. Dzisiaj poprawka Solbusa S N jedenaście M. Moi drodzy, jedenastometrowy autobus miejski. No to opowiem wam pulpit. Tutaj jest automatyczne podnoszenie, hamulec ręczny, kierunkowskazy lewy, prawy, zresztą wam zaprezentuję. Tylko włączę elektrykę, świeci się cały pulpit, tak i tak. Kierunkowskaz lewy w dół, prawy w górę. No i moi drodzy, odpalamy sobie go. Wspomaganie, jak widzicie, działa. Tu jest retarderek. Jeszcze wam go pokażę od środeczka. Tak wygląda ten solbusik. Ładnie według mnie on jest zrobiony. Chociaż ja tam zbytnio solbusów nie lubię, ale ładnie działa. Ładnie działa. Słychać bardzo dobrze. No i mo-, moi drodzy, spuścimy sobie, te, wyłączymy sobie go zaraz. Tutaj jeszcze macie, z tego co wiem, przełączniki świateł. I przechodzimy jeszcze raz do tego. Ustawienie lusterek. Drzwi pierwsze, drzwi drugie. Wyłączę go tylko, bo mnie nie słychać. Drzwi pierwsze, drzwi drugie. To jest do otwierania wszystkich drzwi. Tu jest, moi drodzy, klimatyzacja, radyjeczko, jak widać działa. Oczywiście klimatyzacja i ogrzewanie tutaj. Tutaj jeszcze, tam jest włącznik do tablic, może wam go pokażę. Ale tablice nie działają aktualnie. Była również kamera, jedna, druga, ale tablice nie działają i ogółem, no jakby to powiedzieć, tablice nie działają, to i kamery nie działają. Odkąd wszedł ten Z G P K S, to nie działa. No i co by wam tu jeszcze powiedzieć, no. Piękny solbusik, tak mówiłem, jedenastometrowy. Wyłączony, wyłączony. Wyjdziemy, zamkniemy drzwi. I domknięte. Tutaj się spuszcza powietrze, żeby można było drzwi otwierać, zamykać. Dobry. I oto lotto, tak on działa. Piękny, jedenastometrowy. Dzięki serdeczne i heja.